Siemaneczko, z tej strony Krzysiek, a to jest pierwszy poradnik. W zasadzie nie poradnik, a pierwsza próba pokazania, jak działa Wiedzmin trójka na G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Taki mały gameplay zrobimy. Tutaj wam pokażę właśnie teraz ustawienia video, jak to u mnie wygląda, więc grafika tutaj mamy Full H D, stałe sześćdziesiąt klatek, znaczy wiadomo, liczbę klatek ustawiłem na ograniczenie na sześćdziesiąt, V-Sync jak najbardziej włączone. No i tutaj z czego zszedłem, z których ustawień zszedłem? No zszedłem na pewno z Hairworksu, to tak jak miało miejsce w Tomb Raiderze, no to dość, dość diametralnie zmniejszało liczbę klatek, a czy to tak dawało jakiś tam efekt wizualny? No może i fajne, no ale kosztem piętnastu do dwudziestu klatek, no to nie dzięki, sorry bardzo. No i tutaj reszta jest już raczej na maksa i jeszcze dwie opcje, które są troszeczkę na wysokich, nie na maksymalnych, a na wysokich, to jest zagęszczanie trawy oraz, oraz zasięg widoczności roślinności. Te dwie opcje dałem troszeczkę niżej, na wysokie. Postprocesy jak najbardziej wszystkie są włączone. Tutaj jedynie, jedynie co to mamy wygładzanie. Takie zrobiłem, takie ustawiłem, stwierdziłem, że jest wystarczające, a naprawdę gra prezentuje się bardzo ładnie, zresztą sami zobaczycie. Już miałem, już grałem, także
W poszukiwaniu Yennefer, swej dawnej miłości, Geralt trafił w pobliżu wsi Biały Sam.
nie będziemy zaczynali od początku, tylko w którymś tam momencie zaczniemy. No i okej, no i jesteśmy w samej grze, stale sześćdziesiąt F P S-ów, jak widać. Znajdziemy sobie coś na mapie. Tutaj jest jakieś miejsce, nie wiem, pójdziemy. Chcę wam po prostu pokazać, jak gra działa na tej karcie graficznej G T X dziewięćset siedemdziesiąt i powiem wam, że jestem jak najbardziej zadowolony, wyniki są zadowalające. Tym, że jeśli byście chcieli nagrać na maksymalnych, to jednak dziewięćset siedemdziesiąt do tych włosów i tak dalej musiała być, lub ewentualnie inne karty starsze, ale również wydajnościowo w podobnym segmencie. O kurde.
Za Temerię! Kończmy to. Nie odpuszczaj!
No taki krótki gameplay tam był, widziałem spadek o trzy F P S mniej, było od tych sześćdziesięciu, ale tak jak mówię, to jest podczas nagrywania, a nie podczas samego gameplayu. Jeśli bez nagrywania testowałem grę, to jak najbardziej chodzi płynnie w stale sześćdziesiąt F P S-ach, także nie macie się o co martwić. Pełna specyfikacja komputera będzie w opisie jak najbardziej filmu, a ja dziękuję serdecznie i pozdrawiam wszystkich Wiedźminowców. Trzymajcie się, hej!